Cześć, witaj. Ten materiał kieruję głównie do kierowców zawodowych oraz do osób, które spędzają długie godziny za kółkiem. A jeśli kierujemy, to również siedzimy. A jeśli siedzimy, to przyjmujemy ciągle podobną postawę. A to oczywiście generuje pewne negatywne skutki. Wiadomo, że obojętnie jaki będziemy mieć fotel, czy to będzie jakiś fotel z masażami, czy to będzie fotel mniej, bardziej ergonomiczny, to z siedzeniem jest jak z alkoholem. Każda ilość szkodzi. Dlatego dzisiaj mam dla Ciebie kilka naprawdę prostych ćwiczeń, które możesz wykonać, czy to w tej małej przerwie, czy w jakiejś dużej przerwie, czy po prostu wychodząc na chwilę z samochodu. Nie potrzeba tu żadnego sprzętu, tylko po prostu trzeba wyjść z auta, zrobić kilka ćwiczeń i z lepszym zdrowiem jechać dalej. Zapraszam Cię do części praktycznej. Pierwsze zadanie to wykonanie jednoczesnego przyklęku na jedno kolano w wykroku i jednoczesnego odwiedzenia horyzontalnego naszych stawach ramiennych, czyli wykonuję takie proste zadanie. Po co coś takiego? Staw biodrowy idzie do wyprostu, czyli przeciwna sytuacja niż mamy w trakcie jazdy samochodem. To samo robią nasze ręce. Uciekamy od tej postawy, wykonujemy przeciwieństwo tego, co mamy w samochodzie. Ćwiczenie mogę wykonać bez żadnego sprzętu. Ważne, abym szedł zawsze w końcowy zakres ruchu. Opcjonalnie mogę posłużyć się czy to jakimś wolnym ciężarem, jakimiś małymi hantlami, czy też po prostu zwykłą gumą oporową za 20 zł. Wykonuję to samo, ale nadaję lekki opór do tego ćwiczenia, co oczywiście podniesie jego wartość, ponieważ w większym stopniu zaangażuje mięśnie. A oczywiście pracuję tutaj na jedną i na drugą stronę. Warto wykonać dwa razy po 15 powtórzeń na każde ustawienie. W drugim zadaniu również stoję w wykroku. Tutaj natomiast zaczynam od tego, że odchylam mój kręgosłup do tyłu, a potem obracam go w stronę tej nogi, która znajduje się z tyłu. Robię to w maksymalnym możliwym zakresie. Dochodzę do końca ruchu i wracam do pozycji wyjściowej. I potem znowu z tej pozycji wyjściowej idę znowu do wyprostu, odchylam się do tyłu i rotuję maksymalnie w stronę tej nogi, która jest z tyłu. Warto jeszcze troszeczkę wyciągnąć ręce w tym kierunku. Osiągam maksymalny zakres ruchu i wracam do pozycji wyjściowej. Z boku to ćwiczenie będzie wyglądać następująco, czyli Wyprost i obracam się w stronę prawo. W tym wypadku maksymalny końcowy zakres ruchu. Możemy mieć trochę uczucie takiej kompresji, ściskania w kręgosłupie. Unikamy bólu, tutaj takiego ostrego bólu. Jeśli coś takiego miałoby miejsce, po prostu trzeba wykonać to ćwiczenie, jakby zatrzymując się przed tym zakresem bólowym. Tutaj warto wykonać to ćwiczenie również w dwóch seriach, ale wystarczające będzie tylko 10 powtórzeń w każdym kierunku. W trzecim zadaniu uruchomimy cały kręgosłup. Stoimy sobie w lekkim rozkroku i ruch zaczynam od tego, że pochylam się w kierunku zewnętrznej części mojej stopy. Następnie wracam do pozycji wyjściowej, wykonuję wyprost, czyli odchylam się do tyłu, pochylam się w lewo i obracam się w lewo. Idę do maksymalnego możliwego zakresu ruchu. Wracam do pozycji wyjściowej i znowu kieruję się w tym wypadku do bocznej części prawej stopy. Ruch wykonuję zawsze w maksymalnym, możliwym, bezbolesnym zakresie ruchu. I tutaj przechodzę z jednej przekątnej, wykonuję to najpierw w jednej przekątnej, a potem wykonam to samo, ale przemieszczając się po drugiej przekątnej, czyli kieruję się do bocznego brzegu lewej stopy, maksymalny możliwy zakres, mogę czuć tu wyraźne rozciąganie, wracam do pozycji wyjściowej, odchylam się do tyłu, pochylam się w prawo i obracam się w prawo do końca zakresu ruchu, aż poczuję taką kompresję, ściskanie w kręgosłupie, ale oczywiście unikam tutaj wejścia w ból. I ruch, jeśli już dobrze koordynuję ten ruch, to chcę wykonywać go płynnie, nie zatrzymując się, a przechodząc z jednej przekątnej, przechodząc z jednego końca ruchu do drugiego. I ostatnie zadanie, tutaj jedynie będziemy potrzebować ścianę, a nawet i ona nie jest obowiązkowa, ale będzie po prostu pomocna. Stoję sobie przy ścianie, noga, która jest na zewnątrz, kieruję ją do przodu, ręce wysuwam do przodu, mogę bokiem oprzeć się o ścianę, łączę ręce ze sobą i wykonuję przełożenie ręki na drugą stronę. Ale jednocześnie tej ręki, która jest przy ścianie, nie chcę oderwać z tej ściany.
Jeśli nie mogę tego wykonać, zakres ruchu kończy mi się w tym miejscu, trudno, robię tyle, ile mogę. Nieważne, ile stopni wykonamy ruchu, ważne, aby ten ruch był w maksymalnym naszym zakresie ruchu, bo jeśli wykonuję to w maksymalnym zakresie, to uruchamiam i staw ramienny, i kręgosłup piersiowy w tych kierunkach, w których nie uruchamiam ich w trakcie jazdy samochodem, tak? Czyli znowu to, co mówiłem na początku, uciekamy od tej postawy, wykonujemy coś dokładnie przeciwnego i wykonanie tego ćwiczenia bez żadnego oporu też jest ok, ale jeśli dołożymy sobie taśmę oporową tutaj, czy nawet jakiś mały ciężarek, to to ćwiczenie da nam po prostu większą wartość, ponieważ mięśnie, które wykonują ten ruch, będą miały do wykonania większą pracę, a jeśli damy im możliwość wykonania większej pracy, to szybciej staną się silniejsze i szybciej będzie nam łatwiej utrzymać taką postawę. To ćwiczenie warto wykonać w dwóch seriach po 15 powtórzeń na każdą stronę, zawsze wchodząc w końcowy zakres ruchu. Jak widzisz, to jest dosłownie kilka minut, a Twój kręgosłup, Twoje ciało będzie w o wiele lepszej formie, jeśli wykonasz te proste ćwiczenia. A z takich dodatkowych rzeczy to pamiętajcie, aby żeby głowa opierała się na zagłówku ze względów i bezpieczeństwa, ale także tego, że Wasza szyja będzie bardziej zrelaksowana, jeśli tutaj będzie jakiekolwiek oparcie. I jeśli tylko możecie, to używajcie tempomatu, bo szczególnie przy jakiejś bardzo długiej jeździe trzymanie nogi na gazie może być pewnym czynnikiem jakiejś choroby zakrzepowej w kończynach dolnych. Tyle w tym materiale. Dużo, dużo zdrowia i sportu.